Lamborghini Huracan Evo Spider to auto z 2020 roku. Napędza je silnik o pojemności 5 litrów i mocy 640 koni mechanicznych. Do tej pory pokonało 191 km, a jego cena wywoławcza to 1 282 000 złotych.
Warunki dzisiaj średnie, ale zgodnie z twoim marzeniem, o którym mi wspominałeś przez telefon, auto można powiedzieć całoroczne.
No ale... Tak. Super.
Napęd na 4 koła, świetny.
Tak.
No i dodatkowo wolnossące V10, czyli dźwięk na pewno lepszy niż w McLarenie.
Na 100 razy. 100 razy. I myślę, silników już nie będzie.
Nie.
Wszystkie wolnossące już chyba się powoli już nie produkują, dlatego no mega.
No, ostatnie w zasadzie Lambo chyba zostało, tak? No może jeszcze tam jakieś R8 i tak dalej.
Całkowicie nowy, tak?
Tak, całkowicie nowy, przebieg 100 parę kilometrów, fabrycznie nowy, tegoroczny, rocznik 2020, Huracan Spider Evo, czyli ta najnowsza wersja po liftingu. No co tu dużo mówić, no top of the top. Już mamy cały ten interfejs, nowe multimedia i tak dalej.
Tak jest.
Wreszcie wnętrze nie wygląda jak wyjęte żywcem z Audi A4, tylko bardziej w stylu już takim premium, bym powiedział. Samochód dosyć okazyjnie kupiony, mamy odpowiednie kontakty w Niemczech, gdzie dostaliśmy go od ręki. Także zajrzyj sobie proszę do środka.
Znów spełniasz marzenia, tak? Biała nitka, biało-czarne, to tak jak ja lubię.
No właśnie skonfigurowany tak skromnie, bym powiedział, ale elegancko.
Dyskretny.
W no, dobrej bardzo wersji, fajny konfig, dwa komplety kół. Teraz jest spek zimowy nawet, bo ja wiem, że ty korzystasz z tych aut tak jak należy i zimą też prawdopodobnie byś nim jeździł, więc też te koła topowe, dwa komplety takich samych z letnimi i zimowymi.
Tak. Tak.
No, co ci będę mówił? Zobaczmy sobie chociażby... A, poczekaj, musimy go uruchomić.
Musisz odpalić.
Nie za wiele tu widać.
No, wersja Spider.
Nie za wiele, ale wszystko nowiutkie. Tak jak ja lubię.
No, wszystko jest fabrycznie nowe, tak? No, auto dopiero co opuściło fabrykę w Bolonii. A jak już tutaj stoicie, to postójcie i posłuchajcie. Włączę tryb Corsa i posłuchasz właśnie.
Tak. Poczekaj.
Auto jest rozgrzane, więc mogę to zrobić bez skrupułów. Oczywiście nie za ostro, bo jest fabrycznie nowe, ale
Robi robotę.
I od razu cieplej.
Od razu cieplutko się zrobiło. Robi robotę.
no to jest to. Już kurczę, nie ma prawie takich aut na rynku. Także myślę, że
No super.